Dzień dobry. Witamy się z Wami w kolejnym vlogu. Potem się z Wami przywitam.
Jedziemy.
Dzień dobry. Z tej strony Karolina i Adaś i witamy się dzisiaj z porannego spaceru. Mamy kawkę. Adaś stwierdził, ja stwierdziłam, że idziemy na spacer, a Adam stwierdził, że na spacerze możemy wypić poranną kawkę, więc sobie kupiliśmy i orzeźwiamy się świeżym powietrzem. Właściwie budzimy się orzeźwiającym powietrzem, o to mi mniej więcej chodziło. Witamy się z Wami we vlogu, ale to chyba jest jedyne ujęcie z Adasiem dzisiaj, bo wieczór będę spędzać w innym towarzystwie, tak jak mówiłam już wczoraj. Jedziemy dzisiaj z Zosią do kina. Zobaczymy, czy film będzie fajny. Na razie nie zdradzam, na co idziemy. Jeśli taki film, vlog, vlogmas Wam się podoba, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, no i piszcie komentarze, żeby wygrać jedną z dwóch paczek. Przyszła moja paczucha. To jest coś, co zamówiłam na AliExpress. Tak myślę. Nagrywam w tym kadrze, bo tu jest najlepsze światło. Zobaczcie, zamówiłam sobie pasek do mojego Apple Watcha. To jest oczywiście podróbka jakaś, ale wygląda całkiem obiecująco. Otwórzmy. Okej, wygląda tak, całkiem ładnie. Na pewno będę musiała uważać, żeby tego nie moczyć, no bo to nie jest żadna, wiecie. Ogólnie tarcza od Apple Watcha jest taka słodka, jak jest sama. Ale ja wciąż tego nie otworzyłam i nie wiem, jak to otworzyć. No i co? Blondynka i tyle. Dobra, ale zobaczcie, jest na mnie za duża ta bransoleta. Trzeba jakoś ją skrócić. Dobra, Adaś poszedł mi ogarniać ten zegarek, bo przeczytałam na AliExpress, że da się przesuwać regulować tę opaskę. A ja zacznę robić śniadanie. Powinnam iść też się wykąpać, ale to zrobię później. A teraz idę robić śniadanie i zrobię dzisiaj szakszukę. Chyba że nie mam jajek. Tak też może być. Zaraz zobaczę. Zobaczcie, tak się prezentuje Bransoleta. Uważam, że całkiem ładnie, chociaż pasek jest wygodniejszy i wydaje mi się, że wygląda ładniej. Tak się prezentuje moja szakszuka. Właśnie wsadziłam w nią paznokieć. Zobaczcie, trochę dużo mi jej wyszło, ale to dlatego, że użyłam pasaty pomidorowej. Lepiej użyć pomidorów w puszce, ale ja miałam akurat otwartą pasatę, więc jej użyłam. Wygląda smakowicie. Miałam prezentację pierwszego rozdziału mojej pracy licencjackiej i poszło mi dobrze. Pani powiedziała, że mogę zacząć pisać, bo na razie prezentowaliśmy takie szczegółowe konspekty. I co? Jestem z siebie bardzo zadowolona, bo bałam się trochę tego, ale dałam radę. I co? I w nagrodę zrobiłam sobie kakałko, więc teraz mam jeszcze jedne zajęcia. Wypiję kakao i idę się ogarniać, bo potem mam jeszcze jedne zajęcia i kolokwium. I potem lecimy z Zośką do kina! Nie mogę się doczekać. Spotykamy się z okazji urodzin Zofii. Czy to możliwe, że Zosia kończy dopiero 20 lat? Zobaczcie, wzięłam prysznic i widać, jak nakładam krem z retinolem. I chyba powinnam na to uważać, bo zobaczcie, robi mi się taka krecha tu. I Adam zwrócił mi uwagę, że tutaj też mam takie odcięcie, ale ja się boję trochę ten krem nakładać na szyję, ale ogólnie nie mam w ogóle zmarszczek po tym kremie. Także gitówka, może zacznę nakładać też na szyję, tylko nie chcę mieć takiego kolorytu skóry. Dobra, jest mega słaba jakość, nie wiem czemu, pewnie dlatego, że jest ciemno, ale tak się prezentuje mój dzisiejszy obiad. Makaron ze szpinakiem, kurczakiem i tyle. Pychotka. Pokażę Wam, co kupiłam Zosi. To jest taki prezent trochę świąteczny, ale Zosia też ma niedługo urodziny. I kupiłam jej przede wszystkim dawkę słodyczy. Mamy tu czekoladę, ciasteczka, czekoladkę i aż 5 takich małych czekoladek. Także myślę, że to jej zasmakuje. Do czekoladki kupiłam jej zestaw takich herbatek. Myślę, że mega fajny prezent. Było wiele takich zestawów, ale ja zdecydowałam się właśnie na ten, ponieważ ma on zaparzacz, a uważam, że zaparzacz nie każdy musi mieć w domu, więc kupiłam takie dwie herbatki z zaparzaczami. Co prawda teksty na tych herbatkach nie do końca pasują do sytuacji, bo na jednej jest napisane dziękuję, a na drugiej każda filiżanka herbaty to nowa historia. Ale ogólnie myślę, że będą dobre, ponieważ jedna to jest herbata mandarynkowa, więc świąteczna, a druga to herbata aloe vera, więc jak Zosia będzie się denerwować naszą świetną uczelnią, to po prostu wypiję sobie herbatkę aloesową i trochę wychillkuję, a żeby dobrze jej się chillkowało, to kupiłam jej też mój ukochany zapach Yankee Candle.
Boże, to tak cudownie pachnie. I stwierdziłam, że wezmę jej ten średni zapach, ponieważ zima się już kończy, w sensie, wiecie, ten okres świąteczny. A nie wszyscy może lubią takie cynamonowe świece palić przez cały rok. Ja, wiecie, świece palę sezonowo, więc uznaliśmy z Adasiem, bo to jest też prezent od Adasia, że po prostu weźmiemy tę mniejszą, żeby mogła sobie spalić ją faktycznie w tym okresie świątecznym czy zimowym. I no, dlatego taki mały prezent przygotowałam dla Zosi. Mam nadzieję, że jej się spodoba. I no, idziemy do kina, pokażę Wam zaraz, jak wyglądam, chociaż wyglądam bardzo zwyczajnie, ale mam dzisiaj sukienkę dla odmiany. I idziemy na Dziewczyny z Dubaju. To jest w ogóle mało mój repertuar. Ja bym tam wolała iść na Clifforda, Wielkiego Czerwonego Psa, ale idziemy na Dziewczyny z Dubaju, bo mamy taki babski wieczór dzisiaj, babskie wyjście. I no, mam nadzieję, że będzie mega fajnie. Kupimy sobie jakiś popcorn. Chyba ja wolę popcorn niż naczosy, chociaż jeszcze nie wiem. No i pokażę Wam jeszcze, co zrobiliśmy dla Zosi i dla jej chłopaka. Jak ktoś oglądał nasz film z dekorowania pierników, to już na pewno widział. Zosia studiuje ze mną filologię germańską, dlatego zrobiłam jej piernika z napisem Frohe Weihnachten. Mam nadzieję, że jej się spodoba. I zrobiliśmy im też takie pierniczki z imionami. Może nie będę już ich wyciągać. Mamy Zosię i Jurka. Ja projektowałam piernika dla Zosi, a Adam dla Jurka. Także nie dziwcie się, że to jest typowo męski piernik. Ale będzie super. Dawno nie wychodziłam nigdzie tak z domu. Dobra, ubrałam taką czarną, dresową sukienkę. Do tego ubrałam mój najukochańszy pasek z Pinko i takie buty też ze złotymi wstawkami. Chciałam ubrać buty takie zamszowe, ale niestety są za krótkie i źle wyglądały. Do tego mam moją opaskę. Opaska jest mega wygodna. Ta sukienka ma tylko to do siebie, że bardzo obleza wszystkim. No a przy tym panu ciężko jest pozostać czystym. No ale cóż, ubieram kurtałkę i jadę do Zosi. Zobaczcie, jakie to jest szczęście, gdy mama w końcu wraca do domu.
Hello, hello. Jestem już po kinie. Czekam, aż mój cudowny chłopczyk wróci z pracy, bo jeszcze go nie ma. Także będziemy robić mu kolacyjkę. I co? Jaka jest moja opinia na temat dziewczyn z Dubaju? Ogólnie jak są tu osoby, które już jakiś czas mnie śledzą, to wiecie, że mnie gdzieś ta kultura Dubaju, Bliskiego Wschodu, muzułmanów, Arabów, mnie taka kultura trochę kręci. W sensie dużo się nią interesowałam kiedyś, czytałam na jej temat dużo książek, lubiłam wiedzieć. Wszystkie książki, które Wam zawsze polecam, autorstwa Laili Shukri, one są zawsze właśnie o dziewczynach, jak są one traktowane w Zatoce Perskiej i ten film trochę mi się z tymi moimi książkami łączył. Powiem tak, film nie jest łatwy, są różne opinie na jego temat. Mnie się podobał bardzo. Ja jestem bardzo zadowolona. Aktorki są dobrane idealnie. Serio. Kasia Sawczuk chyba nazywa się ta aktorka. Pasuje idealnie do roli, którą odgrywa. W ogóle, no naprawdę, mnie się film podobał niesamowicie. Klimat, były oczywiście wątki, które bym zmieniła albo zrobiłabym inaczej, ale całościowo bardzo mi się podobało, naprawdę. Ale podczas naszego wypadu do kina spotkałyśmy się z czymś dziwnym. Kupiłyśmy sobie bilety i potem postanowiłyśmy iść sobie kupić popcorn. I wiecie, co pan do nas powiedział? Informuje, że nie można spożywać napojów i przekąsek w sali kinowej. My tak stanęłyśmy jak wryte i tak, ja rozumiem wszystkie obostrzenia, covidy i w ogóle, ale słuchajcie, jaki jest sens przyjść do kina i zjeść przed seansem w jakiejś strefie konsumpcji popcorn albo nachosy? Powiedzcie mi, jaki jest sens? Nie wiem, nie wiem, to było mega dziwne i w ogóle nie wiem, po co ten bar był w takim razie otwarty. Mega dziwne. Moja siostra przyjeżdża niedługo i chciała iść do kina, ale już jej powiem, że do kina nie pójdziemy, tylko zrobimy sobie po prostu kino w domu. Takie babskie wyjścia też są czasem potrzebne. Ja się mega, mega cieszę, że udało mi się z Zosią jeszcze przed świętami spotkać i właśnie, że zrobiłyśmy razem coś takiego fajnego. Wiem, że Zosia mnie ogląda, dlatego Buziaki, mam nadzieję, że bawiłaś się tak dobrze jak ja. Przyszedł Adaś. I co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, to zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie komentarze, bo tylko dzięki komentarzom możecie wygrać jedną z dwóch paczek, które są do wygrania w tym vlogmasie. Wszystkie szczegóły zostawiam Wam w linku na dole. To jest link do pierwszego vlogmasu, tam wszystko wyjaśniam. Pamiętajcie też o dzwoneczku, aby być na bieżąco ze wszystkimi vlogmasami, bo zostało ich już całkiem niewiele. Widzimy się już jutro. Cześć!